Ue, no pszczółka, panie!
No i dobra.
I tak co, przystanek będzie?
Nie, może nie.
A, no, było fajne, my jeździli w spółce z chłopakami i tak mi się spodobało wszystko.
Naprawdę świetna zabawa. Brawa dla organizatorów. Bardzo nam się podobało.
Fajna organizacja, super, wszystko fajnie. Kupę, kupę dobrych ludzi po drodze, naprawdę, na pewno wrócę.
Powiem panu, powspominać lata, jak się kiedyś chciało mieć taki samochód, bo, bo kiedyś bardzo, bardzo chciałem. Dużego Fiata, wow, no pewnie, marzenie było. Tylko było trochę drogie, trochę dużo paliwo, a teraz, no, teraz można powspominać. No.
E, auta są naprawdę bardzo fajne. Mm, dużo jest takich stuningowanych.
No, wszystko fajne, fajne auta, fajne motocykle. Wszystko zajebiście. Też smaczne jedzenie, z- pochwalam.
Na, na, w następnym roku też weźmiemy udział. <laughs>